Niedzielą Palmową rozpoczyna się w Kościele najważniejszy okres dla katolików, Wielki Tydzień poprzedzający Zmartwychwstanie. Święcenie palm przed każdą mszą świętą tego dnia i procesja z palmami to jedyny fragment dosyć smutnej liturgii Niedzieli Palmowej.
Liturgia pokazuje nam, że to, co dzisiaj świętujemy, a więc uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy z ogromnym entuzjazmem, to za parę dni zmieni się w koszmar. Za parę dni ci sami ludzie będą wołali na krzyż. A więc dzisiaj jest taki dzień, w którym przeżywamy i jedno, i drugie.
Zanim jednak to nastąpi, mieliśmy dziś okazję do bardzo różnorodnego rozpoczęcia tego Wielkiego Tygodnia. Niektórzy wybrali się na zakupy, korzystając z utartego przekonania, że ostatnia niedziela przed Wielkanocą musi być niedzielą handlową, chociaż zapewne palmami w tym czasie też handlowano. Miłośnicy świątecznych tradycji odwiedzili Grodzisko Owidz, które już bardziej w połączeniu z Wielkanocą zorganizowało na swoim terenie świąteczny kiermasz wielkanocny.
Gościmy tutaj dzisiaj koła gospodyń wiejskich, ale również DPS-y starogardzki i szpęgawski. Poza tym mamy lokalnych rzemieślników, to ich staramy się tutaj promować najbardziej. Wyjątkowo na tym jarmarku mamy też gości spoza tutaj Starogardu i okolic. Najdalszy z naszych wystawców przyjechał z Gdyni. Można też wykonać własnoręcznie ozdoby świąteczne w naszym kąciku pisankowym. Smacznie zjeść oczywiście w restauracji. No i zwiedzić gród. O 14:00 wychodzimy z dzieciakami na jajkobranie. Będziemy szukać jajeczek.
Czwarty rok działalności rozpoczęli wolontariusze chyba jedynego w mieście placu zabaw przy ulicy Wróblewskiego, na którym spędzanie wolnego czasu jest co pewien czas w jakimś stopniu animowane przez dorosłych. Spotkanie z cyklu 2 godziny dla rodziny, tym razem pod hasłem Niedziela Palmowa, zorganizowane zostało przy współpracy z Centrum Psychologiczno-Pastoralnym Więź w Starogardzie Gdańskim.
Dzieci, mieszkańcy, społeczeństwo przyzwyczaiło się już do tego i trudno to skończyć. Wydaje mi się, że jeszcze jest taki jeden rok, który powinniśmy pociągnąć, tym bardziej, że nasze dzieci mogą jechać właśnie do tej więzi, jeżeli nie ma pogody, bo my robimy tylko raz w miesiącu, tam możemy się spotykać po prostu raz w soboty nawet z naszymi dziećmi pojechać.
Współpraca z Więzią przynosi korzyści nie tylko mieszkańcom okolic ulicy Wróblewskiego, ale też samemu centrum.
Ten nasz cel, którym jest pielęgnowanie więzi rodzinnych, udzielanie pomocy specjalistycznej rodzinom przez psychoterapię czy pomoc psychologiczną, że to jest za mało, że trzeba wyjść do lokalnej społeczności, trzeba wyjść do rodzin, które są w sposób spontaniczny zorganizowane, na przykład tak jak tutaj wokół placu i animować czas, gdzie rodzina może ze sobą spędzać czas, czyli gdzie się dzieci bawią, ale gdzie są też rodzice.
To wspólne spędzanie niedzielnego popołudnia polegało więc m.in. na wspólnej zabawie, budowie najwyższej w Starogardzie Palmy Wielkanocnej czy świątecznych wypiekach. Dla użytkowników placu dobrą wiadomość przekazała na zakończenie inicjatorka jego powstania.
Bardzo mi to przyjemnie powiedzieć, że będzie dofinansowany został plac I to dzięki radnym, chcę tutaj ukłon złożyć w stronę radnych, że udało się poszukać, zorganizować 40 tysięcy w budżecie i to ma być przeznaczone na ten plac, na doposażenie tego placu i mam nadzieję, że to będzie się wszystko działo w maju.
Bo 1 czerwca już tradycyjnie w Dzień Dziecka kolejne 2 godziny dla rodziny na Wróblewskiego.